O, Filipek, jeszcze śpiący.
Witam, Robert Jastrzębski z tej strony. Dzisiaj jestem w Pankach koło Częstochowy, za mną restauracja Athena. Bardzo ładne, kolorowe miejsce. Dzisiaj mam bardzo nietypowe zadanie. Będę miał okazję poprowadzić przyjęcie z okazji chrztu małego Filipka. Zapraszam na wideorelację z tego wydarzenia.
Żyje się raz, spróbuj więc sam, jak najlepiej wykorzystać swój czas. A więc kochaj, ile się da, bo żyje się raz.
I to jest nasze dzisiejsze atelier, proszę Państwa, gdzie będę zachęcał tutaj wszystkich gości do pozdrowień, do składania życzeń naszemu dzisiejszemu bohaterowi, małemu Filipkowi z okazji jego chrztu. Zapraszam.
Najlepszy, tak.
Jakoś tak.
No to... No, malutka to jeszcze nie może mówić. No, ty wypowiadaj się.
Dlaczego ja?
No to razem, no to jak, ale czekaj, musimy co chwila, musimy coś przemyśleć.
A może to urwać i jeszcze raz? <laughs> Dobra.
Nie pomyślałam się kręcę, to zwariował świat. Już nie pamiętam, kiedy bawiłam się aż tak. Opowiedz, jak możesz stać, kiedy wszystko wokół tańczy. Do pianina już nie wystarczy.
Chrzestna i chrzestny, wielkie brawa, szanowni Państwo. Spełnili swoje zadanie, ale czy spełnią do końca dzisiejszego wieczoru, do końca dzisiejszej nocy, to sprawdzimy. Sprawdzimy też, proszę Państwa, kto przejmie stery przy tej piosence, ok? Wysyłamy Filipkowi pozytywną energię do wózka. Oprócz tej kasy, którą dostał już.
No właśnie. A tu już się nagrywa. Już się nagrywa? Kurde. Ja się nie przygotowałem.
Byłaś dla mnie wszystkim, co się w życiu liczy. Teraz gdy po wszystkim, wszystko jest już inaczej. Byłaś dla mnie wszystkim, co się w życiu liczy.
Teraz gdy po wszystkim wszystko jest już niczym.
Jak to tak my trochę się znamy na tym.
Tak, witamy. Tu ciocia Agnieszka.
Beatka, ciocia.
<laughs> Ciocia, tak, Filipka, sąsiadka.
Sami z siebie. Sami z siebie? Chcieliśmy tutaj pozdrowić rodziców biologicznych Filipka. Troszkę dalej od siebie. Tak chciałem blisko.
Dalej. Nie umiesz się z mikrofonem posługiwać?
No niestety jestem mało obeznany w telewizji, jeszcze dopiero początki mojej kariery w TVN-ie. Przyszłość przede mną cała.
Cześć Magda.
Cześć, tu Karolina i Marcin. Chcielibyśmy pozdrowić małego Filipka i życzyć mu wszystkiego dobrego.
Co ten pan robi? To się wytnie, nie? Zdjęcie się wytnie.
Pozdrowienia dla Filipka i ich rodziców.
Pozdrowienia dla Filipka i rodziców i wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia w życiu.
Drugą stronę! Drugą! Gołem głowa górą noc, kto mi powie, co się jeszcze może stać? Wszystko się może zdarzyć. Wszystko się może zdarzyć.
Cześć, z tej strony Paulina, Przemek i mała Laura, no i oczywiście Julka. Chcielibyśmy serdeczne życzenia, najlepsze, najpiękniejsze złożyć kochanemu naszemu Filipkowi z okazji jego chrztu. <laughs>
Ja się nie przygotowałem. Nie wiem, co powiedzieć. Naprawdę stremowałem się, pierwszy raz jestem w telewizji. No ale przede wszystkim chciałbym życzyć wam wszystkiego najlepszego. Wam, tobie. Komu ja składam życzenia? Rodzicom w końcu czy Filipowi? To właściwie to jest najważniejsze pytanie dzisiejszego odcinka.
Bardzo Ciebie kochamy.
No, składamy zdrówka przede wszystkim, tak.
Oszalałyśmy na Twoim punkcie.
Jest tak spokojne dziecko, że naprawdę tylko dużo mieć takich dzieci. I życzymy zdrówka.
I żebyś był chlubą dla mamusi.
I dla tatusia też.
No tak już mniej, ale dla mamusi przede wszystkim. I żeby mamusia oszalała na Twoim punkcie. I żeby nocy nie spała, żeby tylko o synusiu myślała. No.
No, dziękujemy bardzo.
Łapę poda. Nie chcę podać? Szkoda. Dzik jest dzik, dzik jest zły, dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo zaraz zmyka.
Cześć, tu Marcin i Karolina. Chcielibyśmy pozdrowić Filipka oraz jego rodziców.
Dużo lepiej.
Zastąpię Kubę Wojewódzkiego.
Pozdrawiam rodziców Filipka, przede wszystkim Filipka, że się podał do chrzestnego, że był taki grzeczny, spokojny, miły, inteligentny, a przede wszystkim skromny jak chrzestny. To dla niego przede wszystkim życzenia. Mam nadzieję, że taki będzie. Już idzie w moim kierunku. Lubi ze mną przebywać, to
To źle wróży?
chyba dobrze to wróży, że będzie podobny z charakteru do mnie. Pozdrawiamy wszystkich, którzy byli i którzy oglądają.
I którzy będą? Którzy nas zastąpią?
Cuando se marea dolores, cuando se quema de amores, cuando se quema su pena. Wehikuł czasu to byłby cud. Mam jeszcze wiarę odmienić ten los. Znów kwiatek to wetchnień to.
Cześć Filip, cześć Magda, cześć Łukasz, tutaj Kasia i Krzysiu, a ja od dzisiaj twoja matka chrzestna. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka. Przede wszystkim obyś się rozwijał jak najlepiej i wyrośnie z ciebie na pewno świetny facet. Pozdrawiamy.
Uwaga, panie! Nossa, Panowie! Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, delícia, delícia, assim você me mata.
Człowiek pająk, Spider-Man, który zbiera i hoduje pająki. Czy to prawda, że jak się zabije pająka, to na drugi dzień pada, czy za godzinę pada? Jak to jest?
No tak dokładnie to nie jest, bo pająków się nie zabija, pająki są bardzo pożyteczne. Przędzą...
Ale taki mit od dziecka słyszałem, że jak się pająka...
Nie ma czegoś takiego.
Nie ma takiego?
To można ten mit obalić, bo tak samo jak byłem mały, mama mi takie tak samo kity wciskała, że tak powiem. No i zawsze nie zabijałem nigdy pająków.
I stąd zbierasz pająki?
Tak, stąd zbieram pająki.
Okej.
Tu rodzice Filipka. Chcielibyśmy serdecznie podziękować wszystkim gościom za przybycie, za wspaniałą imprezę. Chcielibyśmy również podziękować panu Robertowi za poprowadzenie tej imprezy, bo bez niego na pewno by się tak wszyscy dobrze nie bawili. Dziękujemy bardzo.
Dokładnie. Hej.